Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzicie, przyszło do mnie Tama Mail. Oprócz tego mam też dla was do pokazania Tamagotchi z pierwszej serii reedycji Connection, ponieważ było już dostępne na rynku Wielkiej Brytanii, miałem możliwość zamówienia. Próbowałem wcześniej z Amazona japońskiego, niestety mi się nie udało, ale nareszcie jest. Bardzo mi się podoba ta obudowa, dlatego też złożyłem zamówienie. Oprócz tego Tama Mail prosto z Japonii. Ogólnie mam cały tył swojego laptopa obklejony naklejkami i stwierdziłem, że trochę tych naklejek brakuje, więc dokupiłem sobie mega dużo naklejek Tamagotchi. Jak mówię mega dużo, to serio mega dużo. Tu na przykład jest ich 280. I sobie zaraz to otworzymy i zobaczymy, jakie są tam naklejki. Tutaj jeszcze takie w wersji bardziej pikselowej. I oprócz tego, tak to już wszystko, oprócz tego jeszcze zeszyt, w którym będę pisał teksty piosenek do może nowego albumu. Jeszcze zobaczymy. Na razie macie okazję przesłuchać ten, co wyszedł, więc oczywiście tutaj podlinkuję, czy tutaj i będziecie mieli możliwość obejrzenia i odsłuchania przede wszystkim. Dobrze, może najpierw otwórzmy zeszyt. Zacięła mi się kamera. Trochę poszeleściłem, ale za to, ale fajny, taki ślisko gładki. Oczywiście z mamecim. Jest taki zielonkawy. Myślę, że kamera dobrze odzwierciedla kolor. Zobaczmy, czy w środku coś się wyróżnia. Okej. Ładny, prosty w linię, ale oprócz tego mamy ikonki z Tamagotchi pierwszej i drugiej generacji. Bardzo fajny detal. Zeszycik skromny, taki idealny, myślę, na notatki z życia codziennego, które potem może przetworzą się w tekst. Zobaczymy. Okej. Jestem bardzo ciekawy. Okej. Z racji, że na razie nie wiem, gdzie przykleić te rzeczy, będę musiał się nad tym zastanowić. Pokażę wam tutaj. O, jest pokazane, jakie są designy naklejek.
I w tym zestawie również. Tutaj takie naklejki. Dobrze. A teraz otwórzmy 280 naklejek. Jestem bardzo ciekawy. Dziwna taśma. Bardzo tak, nie wiem, foliowo-plastikowo. Ciekawe. Okej, czyta się ją w drugą stronę. Tego się nie spodziewałem. Ale z racji, że jest z Japonii, to jest logiczne. Dobra, teraz postaram się zrobić widok biurka, żebyście mogli zobaczyć te naklejki z bliska. I zobaczmy, jakie są naklejki. Okej. Jest taka jedna duża ta. Są te. I szkoda, że nie powycinali na przykład tych. To jest jedynie dekoracja. Ale można w sumie, chyba można by było samemu wyciąć, prawda? Więc bardzo możliwe, że podocinam, bo są też bardzo fajne elementy. Tutaj jak widzicie strona z Mamechim. Myślę, że to moja ulubiona postać w Tamagotchi. Kuchipachi. Mamy ten sam znak zodiaku i uwielbiamy jeść dużo jedzenia, więc mega rezonuje z tą postacią. <laughs> Memechi. To fajne, takie wee wee baguette. <laughs> Okej. Bardzo fajnie. Fajnie, że są właśnie też inne postacie oprócz tych głównych. Jeju, ile postaci. To chyba jest w ogóle z Connection. Jeśli dobrze kojarzę. Które zaraz będziemy rozpakowywać. Jejku. Przesłodkie są te naklejki. To jakie urocze. I tu są takie tycie, tycie. Nie wierzę.
Okej, tutaj strona z posiłkami. Chyba będzie jedną z moich ulubionych. <laughs> Ta jest świetna. Czekajcie, troszkę przesunę. O, ta jest świetna. I ta muzyczna. Kojarzy mi się z Tamagotchi Music Star. Tutaj, jak widzicie, jest zawarta strona z poszczególnymi miastami w Tamatown. Jeśli ktoś pamięta stronę od Tamagotchi Connection, można było odwiedzać te miejsca i były dodatkowe minigry, więc bardzo nostalgiczna strona, jeśli chodzi o naklejki. Tutaj strona szkolna, czyli też nawiązanie do Tamagotchi Connection, gdzie chodziło się do szkoły. Bardzo fajne, że to uwzględnili. Okej, tutaj jest ta kartka urodzinowa z okazji, naklejka urodzinowa z okazji urodzin Tamagotchi. Rich, relax, enjoy. Świetne, naprawdę. Shopping, holiday, happy, cute, love, lucky. Tutaj, jak widzicie, są naklejki, które można nakleić na przykład na długopis. Więc myślę, że też fajne rozwiązanie. Okej, tych się nie spodziewałem, ale bardzo pozytywne zaskoczenie, że można też wykorzystać naklejki w postaci pikselowej. Jest nawet napis Tamagotchi. Tu jest chyba Mametchi, Kuchipachi i Memetchi, czyli te główne postacie. Co ciekawe, odkleja się tylko ta część. Pomijając tutaj aspekt ikonek i w ogóle, nie? Więc no, niektóre decyzje trochę niezrozumiałe, ale ojecie, te są świetne. I tutaj, jak widzicie, mamy naklejki z poszczególnymi Tamagotchi. Są nawet uwzględnione reedycje. I na ostatniej stronie to już nie jest naklejkowa. Obstawiam, że są jakieś podziękowania za rok 2024. I tak się prezentuje zestaw 280 naklejek. Jak dla mnie szok. I jestem bardzo zadowolony z tego zakupu. Jeśli chcecie wiedzieć, z jakiej strony zamawiałem, to było to Japan You Want Tamagotchi. Tutaj macie wszelkie informacje.
Ok. I otrzymaliśmy jeszcze dwie gratisowe naklejki. <laughs> Tyle naklejek będę miał teraz. Ej. Co ja je wyjmę. Ok, ponownie zacięta kamera. Muszę jakoś rozgryźć, jak poprawnie nią operować. I jest. Dobra. Teraz przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli Tamagotchi Connection. Tamagotchi ogólnie używam rotacyjnie i będzie to Tamagotchi, którego aktualnie będę używał, więc naprawdę nie mogę się doczekać. Ok, pokażę Wam jeszcze raz je. Tak. I przejdźmy do rozpakowania. Standardowo wystarczy na szczęście przeciąć tylko z jednej strony taśmy. I dostajemy się do Tamagotchi. Ok, to jest chyba najładniejsza obudowa, jaka jest z reedycji. Standardowo instrukcja. Ok, i tak się ono prezentuje po wyjęciu z pudełka. Oj, czekajcie, mam odwróconą kamerę i standardowo Maciek nie ogarnia, jak obrócić. Ok, i będę je używał wspólnie z tym Tamagotchi. Także wyczekujcie shortsów. Chyba na shortsy będę to dodawał i na TikToka. Także obserwujcie mnie również na TikToku. Dodaję tam mega super rzeczy. Na przykład co?
<laughs> Także wbijajcie na TikToka i prawdopodobnie nagram tydzień opieki z Tamagotchi Connection. Będziecie mogli zobaczyć, jak funkcjonują. Może zachęcę Was w ten sposób do zakupu. Także dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka, gdzie rozpakowywałem Tamagotchi. Odcinka, filmiku, jak zwał, tak zwał. Ja jestem Maciek i dziękuję bardzo serdecznie. Także trzymajcie się, no i cześć.